W marcowym numerze niemieckiego czasopisma Josefsblatt po kilku proroctwach duchownych autor przedstawił słowa dwóch świeckich, bardzo znanych bawarskich wizjonerów, Aloisa Irlmaiera z Freilassing oraz Matthiasa Langa, młynarza zwanego Muhlhiasl, mieszkającego w pobliżu granicy czeskiej. Zarówno ci dwaj świeccy, jak i duchowni cytowani w tym artykule zgadzają się co do kolejności wydarzeń. Najpierw przyjdą rewolucje i wojny, potem bezpośrednia interwencja Boga podczas trzech dni ciemności, a następnie okres krótkiego odrodzenia Kościoła i powszechnego pokoju. Siostra Marianne, portierka klasztoru Urszulanek w Blois we Francji, zmarła w wieku pięćdziesięciu pięciu lat w tysiąc osiemset czwartym roku. W sierpniu tysiąc osiemset czwartego roku, krótko przed śmiercią, przepowiedziała przyszły los swojego klasztoru oraz inne wydarzenia, które do dziś się spełniły. Następnie powiedziała, będzie trzeba bardzo się modlić, ponieważ źli będą chcieli wszystko zniszczyć. Przed wielką walką oni będą panami. Zrobią tyle zła, ile tylko będą mogli, ale nie tyle, ile by chcieli, ponieważ nie będą mieli na to wystarczająco dużo czasu. Przez chwilę będzie się wydawać, że nieliczni, prawdziwi ludzie zostaną całkowicie wytępieni, ale o moc Boża, wszystkie zło zostanie unicestwione. Te słowa pokrywają się z przepowiedniami jezuity ojca Nectoux, przełożonego jednego z domów jezuickich w Belgii, który zmarł w opinii świętości dwunastego lipca tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku w Bordeaux. Około tysiąc siedemset sześćdziesiątego roku przepowiedział wiele rzeczy, z których wiele już się spełniło, na przykład kasatę zakonu jezuitów w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim, rewolucję francuską w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym, a w jej trakcie egzekucję koronowanych głów w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim i tym podobne. Początkowo, dopóki nie nadeszły dni horroru, nikt nie wierzył w jego proroctwa. Jego jeszcze niespełnione przepowiednie brzmią następująco. Kiedy zbliżać się będą wydarzenia poprzedzające zwycięstwo Kościoła, na ziemi zapanuje taki chaos, że ludzie będą wierzyć, iż Bóg całkowicie wydał ich na pastwę ich nieuporządkowanych skłonności, a opatrzność już nie troszczy się o świat. Jednym słowem, nieporządek stanie się tak powszechny, że nikt nie będzie w stanie się w nim odnaleźć. Kiedy nadejdzie moment ostatniego kryzysu, nikt nie będzie mógł zrobić nic innego, jak tylko trwać tam, gdzie Bóg go postawił i modlić się w skupieniu, aż gniew i miłosierdzie Boga zostaną zaspokojone.
Wielu wizjonerów mówi o tym. Najpierw rozpadnie się wszelki porządek kościelny i społeczny. Ten rozpad będzie tak wielki i rozległy, że przewyższy wszelkie wcześniejsze upadki. Dokładnie to widzą dziś rozsądnie myślący katolicy wokół siebie. Demoniczny wpływ osiągnął w tak zwanym nowoczesnym społeczeństwie skalę, której nikt nie mógłby sobie wyobrazić nawet pięćdziesiąt, a nawet dziesięć lat temu. Maria Steiner, służebnica Boża, w latach tysiąc osiemset czterdziestym trzecim do tysiąc osiemset czterdziestego czwartego mówiła: Widzę zakonników i duchowieństwo w tak powszechnym upadku, że musi nadejść kara. O wy biedni zakonnicy i biedne zakonnice. Zakonnicy będą musieli opuścić swoje klasztory, a zakonnice zostaną wypędzone ze swoich domów. Ten proces osiągnął w naszych czasach nowy szczyt. Teraz to nie świeckie władze zamykają klasztory i wypędzają zakonników, ale Bergoglio i jego towarzysze. Bergoglio niedawno wydał dekret regulujący klasztory kontemplacyjnych zakonów żeńskich. Poza nim, na przykład w Niemczech, przede wszystkim kardynał arcybiskup Marx zamyka ostatnie istniejące klasztory. Kościół będzie prześladowany, a Rzym zostanie pozbawiony Ojca Świętego. Jeśli nie będą błagać o litość przez modlitwę, nadejdzie czas, gdy zobaczą miecz i śmierć, a Rzym pozostanie bez pasterza. To proroctwo pasuje do wizji Aloisa Irlmaiera, który opisał to w następujący sposób. I wtedy powiedział, że ci ludzie, którzy wyglądają, jakby mieli rogi, Irlmaier miał na myśli biskupów, których mitra z boku wygląda jak rogi, będą z czarnym człowiekiem. Można to tłumaczyć tak, że cała hierarchia kościelna stanie się apostacka i będzie służyć wrogowi, czarnemu człowiekowi, czyli diabłu, którego jedynym celem jest całkowite zniszczenie wiary katolickiej. Po tym, jak Pius dziewiąty, jak wspomniano wcześniej, w swoim breve z szóstego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku wyjaśnił, że po niezwykle wielkich prześladowaniach Kościoła z pewnością nastąpi jego szczególne zwycięstwo, kontynuował swoje przesłanie słowami. Z faktu, że w dotychczasowych mniejszych i mniej niebezpiecznych walkach Bóg wspierał Kościół albo przez broń władców, albo przez cudowną skuteczność i siłę świętych mężów, a teraz w tych jeszcze cięższych walkach nie korzysta z takiej pomocy, wynika, że zwycięstwo nad wrogami zachowuje dla siebie. To staje się całkowicie zrozumiałe, jeśli weźmiemy pod uwagę, że korzeń wszystkich obecnych problemów leży głównie w tym, że ludzie, którzy swoimi zdolnościami i siłami interesują się wyłącznie sprawami doczesnymi, nie tylko opuścili Boga, ale całkowicie Go od siebie odrzucili. Tak bardzo, że nie wydaje się możliwe, aby zostali przyprowadzeni z powrotem do Boga w inny sposób niż przez czyn, którego nie można łatwo przypisać drugiej przyczynie.
I który będzie taki, że swoją wyjątkowością skieruje spojrzenia wszystkich poza ziemię i zmusi każdego do wołania: to jest dzieło Pana i dziwne w oczach naszych? Podobnie wypowiadał się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku biskup Monsignor Pay z Poitiers, który również był przekonany, że Bóg postępuje z narodami tak, jak one postępują z Nim. Wielkie prawo, ogólne prawo opatrzności w rządzeniu narodami to prawo odwetu. Jak narody postępują z Bogiem, tak Bóg postępuje z narodami. W żadnej epoce historii świata nie widzieliśmy tak powszechnego buntu przeciwko Bogu jak teraz. Wszyscy chwytają za broń przeciwko Niemu. Nigdy dotąd nie łamano tak powszechnie wszystkich przymierzy z Bogiem i nie rzucano Mu tak bezczelnego wyzwania na wszystkich frontach. W Księdze Hioba w rozdziale dwudziestym pierwszym wersecie czternastym czytamy: Zostaw nas w spokoju, nie chcemy znać Twoich dróg. Zostaw nas. Dokładnie to robią i mówią nowoczesne narody. Zostaw nas w spokoju. Nie chcemy już Boga, chcemy robić wszystko przeciwko Niemu i bez Niego. Państwa muszą być antykościelne, ateistyczne, czysto świeckie. I Bóg pozwoli narodom działać według ich uporu i woli, aż w swoim szaleństwie wzajemnie się rozszarpią i Europę zaleją krwią i ruinami. A potem Bóg przyjdzie, ale uzbrojony, i wtedy wszyscy zobaczą, że On jest Panem ziemi, którą stworzył, a z której chcieli Go wygnać. I poznacie, że ja jestem Panem. Alois Irlmaier z Freilassing, prosty kopacz studni, był głęboko wierzącym katolikiem. Według autorów badających jego życie uznawany jest za najbardziej wiarygodnego wizjonera, którego zdolności prorocze były wielokrotnie wykorzystywane przez policję. Jego proroctwa z czasem spełniały się jedno po drugim. W książce Stefana Berndta Alois Irlmaier, Człowiek, który mówi to, co widzi, autor przytacza dwa zaskakujące stwierdzenia współczesnej Irlmaierowi kobiety. Irlmaier widział dziwne, błyszczące pudełka, około półtora metra wysokości, które stały na polach przez pół lub trzy czwarte roku. Mogły to być baloty siana owinięte w biały plastik, które stały się powszechne dopiero w ostatnich kilkunastu latach, ale w latach pięćdziesiątych były całkowicie nieznane. Innym razem mówił, że ludzie będą mieć papierowe płytki, które wkładają do pudełka zuban i nimi płacą. Kiedy Stefan Berndt zapytał, co oznacza pudełko zuban, kobieta odpowiedziała, że to pudełko po papierosach. Kobieta opowiedziała również, że Irlmaier mówił, że ludzie będą mówić do tego pudełka po papierosach. Będą przez nie rozmawiać.
I rzeczywiście w czasach Irlmaiera fabryka papierosów Zuban w Monachium sprzedawała tytoń marki Sultan w metalowych pudełkach, które były czarne i zarówno pod względem rozmiaru, materiału, jak i kształtu, zaokrąglone krawędzie, przypominały współczesne telefony komórkowe. Pudełko Zuban marki Hofparket jest tak bardzo podobne do współczesnego iPhone'a, że można by pomyśleć, że to od niego skopiowano jego kształt. Kobieta opowiedziała również, że kiedy Irlmaier mówił o tym pudełku, zawsze wykonywał rękami gesty podobne do tych, które robią dzisiejsi użytkownicy smartfonów. Alois Irlmaier już w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku przewidział zmiany w Europie Wschodniej. Nie pójdzie to tak szybko i przedtem będą różnego rodzaju walki, ale to nadejdzie. Kto by pomyślał o czymś takim w czasach zimnej wojny? I to nie tylko wtedy, ale nawet w latach osiemdziesiątych. Nikt nie wierzył, że Związek Radziecki i cały komunistyczny blok wschodni kiedykolwiek upadną. Matthias Lang, młynarz zwany Muhlhiasl, żyjący w bawarskim lesie, niedaleko granicy czeskiej, swoimi proroczymi słowami zwięzłymi i precyzyjnymi robi głębokie wrażenie. Muhlhiasl przewidział również, że jego proroctwa spełnią się dopiero około dwunastu lat później. Kiedy zapytano go, kiedy to, o czym mówi, się spełni, wskazał na małego chłopca słowami: On tego nie dożyje, jego dzieci też nie, ale wnuki jego wnuków dożyją. Jeśli przyjmiemy, że jedno pokolenie to około czterdzieści lat, wychodzi nam około lat dwustu. Proroctwa Muhlhiasla opisują trzy wielkie epoki. Najpierw nadchodzi pierwszy czas, który jest przygotowaniem, potem Wielka Wojna jako drugi czas, a po niej następuje wielkie porządkowanie. Wizje Muhlhiasla były dla jego współczesnych zagmatwane i całkowicie niezrozumiałe. Na przykład gdy mówił, że w lesie zbudują żelazne drogi i żelazny pies będzie tam szczekał. Powiedział przed tysiąc osiemset trzydziestym rokiem, że Wielka Wojna, pierwsza wojna światowa, rozpocznie się, gdy żelazna droga zostanie doprowadzona aż do jego regionu, a żelazny pies zacznie tam szczekać. Rzeczywiście, linia kolejowa Kalteneck-Deggendorf została ukończona pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku, a następnego dnia jechali nią zmobilizowani żołnierze. Powiedział również, że wojnę rozpocznie mały, a zakończy ją wielki, który przyjdzie przez wodę. Mała Serbia wywołała wojnę, a Wielka Ameryka ją zakończyła.
Hitlerowski narodowy socjalizm opisał słowami, których nie można było lepiej dobrać nawet po fakcie. Mali staną się wielkimi, a wielcy małymi, ale gdy żebrak wsiądzie na wysokiego konia, nawet diabeł nie będzie w stanie go dosiąść. Równie trafnie opisał początek drugiej wojny światowej. Gdy nad Dunajem w Straubing zbudują most, a będzie on prawie gotowy, ale nie do końca, wtedy się zacznie. Gdy pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wybuchła druga wojna światowa, most na Dunaju w Straubing był prawie ukończony, brakowało tylko betonowej nawierzchni. Przewidział również zmiany klimatyczne. Gdy nie będzie już można odróżnić lata od zimy i wprowadzenie euro. Będzie jeden rodzaj pieniądza. Współczesne zmiany społeczne opisał słowami: gdy nie będzie można odróżnić mężczyzny od kobiety, gdy chłopi będą ubierać się jak mieszczanie, a mieszczanie jak szaleńcy, wtedy nie będzie już daleko. Czyli do Wielkiej Wojny jako drugiego czasu. Niech spróbuje ktoś opisać dzisiejszą modę krócej i bardziej dosadnie. O sytuacji gospodarczej mówił: będą robić pieniądze tak dużo, że nie da się już tego ogarnąć. Pomyślmy tylko o napompowanych budżetach państwowych i niewyobrażalnie dużych długach publicznych albo o superbogatych miliarderach, którzy trzymają w swoich rękach połowę światowego bogactwa. Ale jaki będzie tego koniec? Na to pytanie Muhlhiasl przed tysiąc osiemset trzydziestym rokiem odpowiedział: aż w końcu nagle się skończy. Alois Irlmaier po wojnie przy wprowadzeniu nowej marki niemieckiej powiedział: nowe pieniądze są w porządku, ale strzeżcie się tego, co przyjdzie potem. O rozwoju życia religijnego Muhlhiasl powiedział: wiara stanie się tak mała, że zmieści się pod jednym kapeluszem. Albo to: wiara stanie się tak mała, że można ją odpędzić jednym trzaśnięciem bicza. I jeszcze jedno bardzo zaskakujące stwierdzenie. Siedmiu duchownych będzie odprawiać mszę w Zwiesel, miejscowość w Bawarii, a tylko siedmiu ludzi w niej uczestniczy. Człowiekowi brakuje słów. Doskonały opis kościoła stworzonego przez ludzi. Jeszcze jedno trafne proroctwo. To właśnie wierni będą najbardziej szydzić z katolickiej wiary. Na koniec jeszcze dwa proroctwa z ust proroka z bawarskiego lasu, które dokładnie opisują współczesne społeczeństwo. Nowi panowie nie będą potrafili nic innego, jak tylko tworzyć prawa, których nikt nie będzie już w stanie przestrzegać i nakładać podatków, których nikt już nie będzie w stanie zapłacić. Sama Unia Europejska produkuje tysiące nowych praw rocznie. Kto jest w stanie zapamiętać i przestrzegać taką lawinę przepisów? Pomyślmy tylko o tym roku. Nawet do tej pory uchwalono tysiące nowych praw, ale ten rok już teraz bije wszystkie rekordy.
A potem nadejdzie wielkie porządkowanie w trzecim czasie. Ale nikt nie myśli o tym, że bat Boży wkrótce nadejdzie. Nikt nie chce myśleć, że ten czas dobrobytu i luksusu nagle się skończy. Muhlhiasl mówił tak. Wtedy Bawaria zostanie splądrowana i zniszczona, a Bohemia, Czechy, zostanie wymieciona miotłą. Mieszczan, których głód wypędzi do wiosek i chłopów poprosi się, aby uprawiali ziemię, a chłopi zabiją ich pługami. Na koniec jeszcze jedno prorocze zdanie. Ludzie już nie będą się nawzajem kochać. Alois Irlmaier o kolejności nadchodzących wydarzeń powiedział siostrze Marii Louise Bender, zakonnicy z Caritas. Najpierw nadejdzie dobrobyt, jakiego jeszcze nigdy nie było. Potem nastąpi apostazja, jakiej jeszcze nigdy nie było. Następnie przyjdzie moralny upadek, jakiego jeszcze nigdy nie było. Potem do kraju Niemiec przybędzie wielka liczba obcych ludzi. Po tym nastąpi wielka inflacja, w której pieniądze stracą na wartości. Wkrótce potem wybuchnie rewolucja, a po niej Rosjanie w ciągu jednej nocy najadą Zachód. Autor artykułów Josefsblatt następnie wymienia proroctwa Irlmaiera dotyczące Włoch, Francji i Anglii. Te proroctwa stały się już dobrze znane i można je znaleźć w wielu miejscach w internecie. W związku z tym należy wiedzieć, że Alois Irlmaier był głęboko wierzącym katolikiem, który zawsze interpretował swoje wizje przez katolickie okulary. Swoimi proroctwami nie chciał zaspokajać ciekawości ludzi, a tym bardziej jej podsycać, ale chciał ich skłonić do refleksji i modlitwy. Przerażające wizje przyszłości uważał za ostrzeżenie i słuszną karę od Boga. Proste słowa katolickiego kopacza studni są w większości artykułów w internecie pozbawione katolickiej treści i wykorzystywane do sensacji. Tutaj przytoczę tylko te proroctwa Irlmaiera, które bezpośrednio dotyczą religii. W kraju Buta, Włochy, wybuchnie rewolucja, myślę, że wojna religijna, ponieważ wszystkich duchownych zabiją. Widzę białowłosych księży leżących martwych na ziemi. Za papieżem jest zakrwawiony nóż, ale myślę, że w pielgrzymim stroju uda mu się uciec. Ucieknie na południowy wschód przez Wielką Wodę. Nie widzę dokładnie dokąd. Potem będzie świętować koronację. Musimy dużo się modlić, aby ten horror szybko się skończył. Miasto z żelazną koroną stanie się ofiarą swoich własnych ludzi, którzy wszystko tam podpalą.
Ojciec Alfred Parent wspomniał, że znanych jest około pięćdziesiąt znaczących proroctw, które zapowiadają zniszczenie Paryża i Marsylii. Wśród nich jest proroctwo Abbe Souffranda z tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku. Paryż zostanie tak zniszczony, że potem będzie się na nim orać. Przyszłość Anglii również nie jest pomyślna według wizjonerów. Już wcześniej znane były proroctwa, które mówiły, że gdy władza Anglii zacznie słabnąć, będzie to pewny znak nadchodzącej wielkiej katastrofy. Chociaż nikt nie życzy Anglikom źle, nie jest dobrym znakiem, gdy wielka angielska gazeta kpi z tego, że według wizji Aloisa Irlmaiera Anglię zaleje morze. Struktura geologiczna Wysp Brytyjskich od dawna wskazuje na osuwiska, które mogą sugerować możliwość przyszłych zapadnięć. Wiele proroctw mówi również o trzeciej wojnie światowej. Od Muhlhiasla zachowały się dwa proroctwa na ten temat. Potem przyjdzie wojna, potem jeszcze jedna, a potem ostatnia, trzecia wojna światowa. Ostatnia będzie bankrutem. Będzie przebiegać tak szybko, że nikt nie uwierzy, ale będzie dużo krwi i zabitych. Irlmaier powiedział: wiele nieszczęść spotka nasz kraj, nie tylko nasz, ale cały świat. Jest prawie pewne, że będzie trzecia wielka wojna, ale nie wiem kiedy. Ale jedno jest całkowicie pewne, że nie potrwa długo. Widzę trójkę, to może oznaczać trzy dni, trzy tygodnie, ale także trzy miesiące. Ale na pewno nie potrwa dłużej. I to jest dobre, że minie tak szybko. Później dodał do tego, wszyscy będą wołać o pokój, szalom. Wtedy to się stanie. Nowa wojna na Bliskim Wschodzie wybuchnie nagle, wielkie wrogie floty staną naprzeciwko siebie na Morzu Śródziemnym, sytuacja będzie napięta, ale prawdziwa iskra zostanie zapalona na Bałkanach. Widzę, jak wielki upada. Obok niego leży zakrwawiony nóż. Potem wszystko dzieje się błyskawicznie. Dwóch mężczyzn opłaconych zabija wysokiego rangą trzeciego. Wtedy przyjdzie wojna. Na zakończenie jeszcze jedna ciekawostka z proroctw Irlmaiera dotyczących trzeciej wojny światowej, które przez dziesięciolecia, aż do ostatnich kilku lat, były całkowicie niezrozumiałe dla ludzi. Widzę ziemię jak kulę przed sobą, z której piasku wzbijają się roje białych gołębi. Rosjanie pędzą dzień i noc na zachód, gdzie stoją liczne kominy i piece. Ale wtedy pojawiają się białe gołębie i nagle coś całkowicie żółtego spada z nieba, co ich zatrzymuje. Czołgi jeszcze się toczą, ale ci, którzy w nich siedzą, są już martwi.
Tę kontrofensywę Zachodu z licznymi białymi gołębiami Irlmaier widział wielokrotnie w bardzo jasnych obrazach. Redaktor gazety Kufsteiner Sonntagszeitung Hans Burgstaller na początku lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku w specjalnym wydaniu opisał wizję Irlmaiera, którą skomentował następująco. Dlaczego współczesny człowiek jak Irlmaier mówi zagadkami, gdy chce powiedzieć o samolotach? To tajemnica. Nie podejrzewał, że tym samym tylko zwraca uwagę na to, czyli dowodzi, że Irlmaier nie wymyślił tych historii, ale naprawdę to widział. Gazeta Münchner Allgemeine w numerze z dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku podała dalsze szczegóły z wizji Irlmaiera. Z piasków pustyń Afryki wzbiją się wielkie ptaki bez ludzi. Zatem to, co widział Irlmaier, to nie były samoloty, ale rzeczywiście coś, co przypominało wielkie ptaki, białe gołębie, które latały bez ludzi i to w takiej ilości, że Irlmaier nie był w stanie ich policzyć. Dla współczesnego człowieka te słowa nie są już nierozwiązywalnymi zagadkami, ponieważ dziś wiemy, że te dziwne latające obiekty to nowoczesne drony bojowe. A to, że Irlmaier widział ich tak wiele naraz, stało się technicznie możliwe dopiero w naszych czasach. Jeśli chodzi o wizję trzech dni ciemności, Konrad Adelmeier, który w swojej książce opisał wizje, które osobiście usłyszał od Irlmaiera, tak relacjonuje w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku to, co usłyszał od Irlmaiera. Wiosną tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku podczas naszego ostatniego spotkania Irlmaier powiedział o trzech dniach ciemności. Podczas wojny pewnego dnia zrobi się ciemno. Wtedy przyjdzie grad z błyskawicami i grzmotami, a ziemią zatrzęsie trzęsienie ziemi. Wtedy nie wychodźcie z domu, lampy nie będą świecić, nie będzie prądu, tylko świece będą się palić. Kto wdycha pył, dostanie skurczów i umrze. Nie otwierajcie okien, przykryjcie je czarnym papierem. Wszystka otwarta woda będzie zatruta, a także wszelka żywność, która nie jest w zamkniętych puszkach. Żywność w słoikach też nie przetrwa. Na zewnątrz krąży śmierć przez pył. Bardzo wielu ludzi umrze. Po siedemdziesięciu dwóch godzinach wszystko się skończy. Ale jeszcze raz powtarzam, nie wychodźcie, nie wyglądajcie przez okna, niech pali się poświęcona świeca lub wosk i módlcie się. W jedną noc umrze więcej ludzi niż w dwóch poprzednich wojnach światowych. Dla niewierzących wszystko to jest nie tylko sensacją, współczesną fantastyką lub fabułą filmu grozy. Niewierzący nie rozumieją interwencji Boga w jego stworzeniu, dlatego nie chcą tego przyjąć do wiadomości.
Modernizm, idąc za protestantami, również wygnał Boga karzącego i wymagającego odpowiedzialności ze Starego Testamentu. Ich nowotestamentowy Bóg składa się tylko z wrażliwej, ludzko pojmowanej miłości. Ale jaka to miłość, która nie traktuje już poważnie grzechu?